Witam was ludzie z tej strony Survi, a my bierzemy się za dalsze nasze przygody w Glory of the Empire, Roman Empire. Jak widzicie, udało mi się to zrobić, w końcu przebudowałem, momencie, zanim przejdziemy, w końcu przebudowałem jedną tą, tam, nie wiem czemu, ale tu z tego domu ciągle ludzie nie mieli ciuchów, ale dobra, tak to już chyba wszystko. Tak, więc idziemy teraz do Pompejów.
Welcome to the fast expanding town of Pompeii, Governor. In order to provide shelter for all citizens that wish to move in, you must make sure Pompeii has at least ten houses. Since food is already a problem for the settlement due to infertile land, you will need to establish trade relations with the wheat-rich city of Florentia to save the town from starvation.
Okej, dziesięć domów typu kasa, czyli normalnych. I tu jeszcze drogę handlową. Hmm, wymieni sześć na... Dobra. Czy będziemy potrzebować kopalni, o to chodzi. Tutaj i potrzebujemy domów. Co naprawdę nie można tu żadnego sposób mieć... Nie no, płótno można, ale można na przykład mieć rzeźnię. A rzeźnia już da jakieś tam możliwości, jeśli chodzi o żywność. Okej. I tutaj rzeźnia już będzie. Chata rybacka. O, tu można mieć ryby. Miło. Więc okej.
Governor, the soil here is too poor to allow wheat farms to be built, and the town's flour reserve is disappearing fast. The only way to acquire flour is through trade. Use Pompeii's trade posts to set up trade routes which will resolve the food crisis.
No dobra, dobra. Chwilowo to mnie interesuje właśnie to. Pokaż mi na mapie, gdzie są złoża. Mnie interesuje znaleźć złoż. Złoża, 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 złoża. A są. Dobra. Kamieniołom. Co prawda będzie inaczej niż planowałem, ale dobra. dziesięć w kaście. Moment, gdzie tu są niby te... A, źle patrzę. Złoża żelaza.
Jak żelaza? Jak tu żelaza nie ma. Wymieni dwa na... Dobra, powiedzmy, że to chcę. Wymieni na sześć drewna, wymieni sześć mąki na... Dobra. I nie wiem, czy to ruszyło, czy nie. Ale chyba potrzebuję kupców do tego całego interesu, mam wrażenie. Mhm, faktoria handlowa, tak jak myślałem. No dobra, gdzie by to pierdyknąć, żeby mi też nie zasłaniało. Dobra. Tutaj. To nawet najlepiej będzie jak dwie faktorie walne. Wybierz szlak. A! Żelazo na to. I mąkę na żelazo.
Mm.
No to jak jest faktoria, to zbóż, bo nie potrzebuję. W takim bądź wypadku chodzi o chleb. No to już się budujemy sobie naszą tutaj piekarnię. No dobra. Budujemy od razu kilka domków jeszcze, żeby mieć w miarę więcej ludzi. Okej. No dobra. Rzeźnia jest, świnie są. To jest studnia. Jest, są dwie na środku, nic więcej nie mogę walnąć. Nie ma tutaj w ogóle akweduktu? Ale dziwnie. Ale na szczęście mogę walnąć tu studnię. I od razu bym za murami walnął sobie tutaj drwala dla pewności. Gdzie, jaki to ma zasięg? Dobra, i od razu zawczasu, żeby mi wszystko ładnie wiadomo, co się tu potrzeba jest. Tawernę tu bym rypnął. No. Mogę tędy? Mogę. To prawda, taka ścieżka mała będzie, ale lepszy ryc niż nic.
Więc okej, czas przyspiesz. Mam się drugie dziecko. Nie wierzę, urodziło w osadzie. Świnie mamy, rzeźnika mamy. Który opuszczony, ten upuszczony. Dobra. No to ciachu, prachu i po strachu, żeby się udało tutaj walnąć. Dobra, niech będzie tak. Tak. Tak, tak. Nie wiem, czy coś to im pomaga w dotarciu do roboty, ale czy nie. Czy to ich jakoś przyspiesza, też nie wiem, więc buduję, żeby po prostu było. Poniekąd. Dwie gliniarnie, lepiej mieć więcej niż nie. Dobra, ile wolnych stanowisk? Trzy. W piekarni, w chacie i tu, czyli pięć wolnych stanowisk jest. No dobra. I idealnie, bo tu walnę sobie kapliczkę, nie to tylko prestiż. I kaplica, i fajnie się to rozrosło. Faktoria nie... Drewno brak. No to tutaj też walniemy zaraz jeszcze jedno drewno, żeby mieć fajniejszą produkcję drzewa. I tak też, żeby mi łapało mieszkańców, więc dobra, tu niech będzie. Przy okazji sadź drzewa. Nie wiem, co to daje, ale niech będą posadzone. No teraz nagle pracują tam ludzie. Tu też. Tu jeszcze jest wolne, tu jest wolne, tu jest wolne. Aha. Czyli cztery stanowiska, jak dobrze liczę. Tak. Kobieta, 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 kobieta. Rzeźnikiem mogą być kobiety też. Dobra, plotki. Co potrzeba? Chleba, kiełbasy, odzieży. Te w ogóle mam tkaczy? Chyba nie mam tkaczy w ogóle. Teraz zauważyłem. Więc okej, niech będzie tak. A nie, jest tkacz. Ale dobra, dwie mogą być lepiej sprawne niż jedna, więc lepiej mieć dwie.
Niż jedną za mało. I od razu może bym sobie rypnął jeszcze jedną fabrykę lnu. Jakby się gdzieś tu fajnie udało. I dobra, i pięknie się udało. I to tak wybudujemy. Łapię wszystkich? Łapię większość domów, dobra. O to mi właśnie chodziło. Ktoś tu pracuje, pracuje. Wszędzie mam jakiegoś człowieczka w sumie. Dwa miejsca i wszędzie ktoś pracuje. Dobrze. Kobieta, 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 kobieta. Same kobietki potrzebują roboty. No to dobra. Nie ma zasobów, żeby... Dobra, na razie niech to też pracuje na takim samym zasadzie. Drewno za żelazo. Buduję jeszcze trzecią faktorię i ta faktoria będzie się zajmować w sumie już pozyskiwaniem mąki. No to tutaj niech będzie, tu gdzieś chciałem nie budować, więc okej. Zwiększ priorytet dom, a ten jest budowany, dobra. Dobra, najpierw może najpierw to niech będzie w budowie jako pierwszy priorytet. Mam przyspieszony? Mam przyspieszony, dobra. Który znowu budynek pusty? Faktoria. Nie ma potrzebnych zasobów. Drewno za żelazo. Żelazo na mąkę. No to dobra. Ja chcę to zobaczyć, czy mi w ogóle to żelazo wrasta. Niby rośnie. Co znowu puste? Gliniarnia. Eee. Dobra, i pytanie moje brzmi, czy jak to postawię, czy to będzie łapało dalej to łapać? Właśnie, tego się bałem. Że już nie będzie w zasięgu prestiżu, więc trzeba będzie znowu zbudować. No to dobra, niech będzie tutaj. Tu pracują, tu nikt nie pracuje, o dziwo.
Dziewięciu bezrobotnych, same kobiety. Hmm. Najgorzej, potrzebuję... Potrzebuję więcej, ale żeby mieć więcej, potrzebuję złota. Więc moment. To tak. Zmień. Yy, wymień trzy złota na dwanaście drewna. I dobra. Potrzebuję niewolników trochę jeszcze. No właśnie, czasami ciężko pracują. Potrzebuję idealnej ilości jeden do jednego, jeśli chodzi o obywateli. Więc dobra. E? Drewno, złoto chciałem. Właśnie. Nie podtrzymuję potrzebnych zasobów. Jak to on nie otrzymuje, jak tu jest? Heh, wyburz. Bo coś mi się tu nie podało, mam wrażenie, że coś zgłupiało to po prostu. Ta fabryka. Faktoria, fabryka, nie wiem jak to nazywać. Tą chwilowo wyburz. Bo on nie ma sensu jej budować, jak ona chwilowo nie będzie pracować. Potrzebuję niewolników chwilowo. Zakupić, dobra. I teraz wybuduj jeszcze raz tą samą faktorię w tym miejscu, jak się zburzy. No, zburzyło się? Ja pierdolę. Zburzy się to w końcu, czy nie? Zburzyło, dobra. Zbuduj ta faktorię. Wiem, mąki brak. Mhm. Chleb potrzebny. W sumie co ja potrzebuję w zadaniach? Rozwiń co najmniej, rozwiń strudy żelaza za mąkę, zaspokój głód wszystkich mieszkańców. O, mi to potrzebuję niewolników chwilowo. Jeżeli czegoś innego. Dobra, może tak. Wybórz chwilowo jedną tą z rybami. Ja potrzebuję chwilowo chleba. czterdziestu dwóch, czterdziestu dwóch. Dobra, czy łapię mi wszystkich obywateli? Jak miło. Wyczerpani. Właśnie, właśnie. To mi się nie podoba.
Najgorzej.
Hmm. Hey.
Hmm. Tylko tu jeszcze mogę kogoś zatrudnić, ale dobra. Bezrobotni same kobiety. Potrzebujesz więcej? Wiem, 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 ale ja potrzebuję złota chwilowo. Złoto za drewno. I dobra. I niech leci tu swoim rytmem. Żeby to już było. A ile ja właściwie wybieram? Trzy, więc trochę tego będzie trzeba. A w sumie tych faktorii też już mogę kilka postawić, ponieważ kobiety mogą być kupcami, jak widzę. Co bym się nie pogniewał, żeby były nim praktycznie te, które nie mają zajęć. Dwie faktorie jeszcze mogę postawić. I też będę ze złoto wymieniał chwilowo. Jak będę miał złoto, to już będę mógł kupić niewolników w postaci ilość, którą potrzebuję do... Trzeba wystarczyć do dwudziestu sztuk. Więc okej, jak będzie dwadzieścia sztuk, to mogę kupić już trochę niewolników, dziesięć. Co prawda, czy potrzebuję czterdziestu, żeby było w miarę dobrze. No to okej. Jak coś, to ja takim problemem ekonomicznymi zajmę poza nagraniem, żeby was też nie męczyć takim moim podejściem, czyli czekanie na złoto. Inaczej się tego nazwać nie da. Będę teraz w sumie tylko handlował za złoto, bo nic innego do roboty chwilowo nie mam. I powiem, że szczerze trochę za mało tych studni mam. No właśnie, tu studnia nie funkcjonuje, bo brak mąki. Hmm, dobra, to tak. Wy będziecie mi handlować z Rzymem za drewno, za to, a wy będziecie za rudę. I pięknie, i to będzie jakoś szło. Złoto się produkuje tutaj, a tu się ruda produkuje. Znaczy mąka. Więc okidoki. Jakoś to wygląda. Czego jest potrzeba? Odzieży. Nie no, każdy dom. Nie gadaj mi tylko, że to będą odzież brakować w tej domu skrajnym. Ja pierdziu. Serio w tym skrajnym brakuje?
Hm. Ale zrycie. Hmm, hmm, hmm. No to niech będzie tutaj. Ktoś do roboty chyba jest potrzebny, nie? Trzech bezrobotnych kobiety. No to spoko. Odzieży, chleba. Wiem, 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 wiem. Czekam na złoto chwilowo. dwadzieścia minut nagrania chwilowo, a ja kurde zgubiałem trochę. No dobra. Mąka przyszła? Nie. Ale żelazo już jest. Hmm, hmm, hmm. A ciekawy jestem, bo w Pompejach powinien być gdzieś wulkan. I jest w sumie wulkan. Tylko taki dziwnie zrobiony, bo spadam do wewnątrz wulkanu. I on nie jest taki w górę, chociaż może i jest. No dobra, tu znów widzę ten, ten dziwne ruiny. Hmm. Co to ta czarna kropka jest? Nie wiem. Dobra, jak to wygląda? trzydzieści cztery i dwa odzieży. Dalej z kasty. Ta. Bożeż. Znów ten sam problem, co miałem w poprzedniej mapce. Że odzież nie dociera do skrajnych domków, które nie są załapane. Ten teoretycznie jest, ale go nie łapie. Hm. Jestem ciekaw, czy ja będę sadził drzewo, to czy mi się będą one ścinały, czy jednak nie. Hmm. Sprawdzić w sumie mogę. Więc okej, na razie posadźmy te drzewa. No. Yy, tak obracam, tak? Tak. Plus, minus. A, zmieniam gatunki. No i dobra.
Hm. No i gites. Ciekaw jestem, czy te drzewa będą rosły? Czy nie będą rosły? A jak będą rosły, to fajnie. Mąka już jest, złoto też już wpływa powoli. No i fajnie, już powoli to jakoś wygląda. A interesuje mnie inna rzecz. Piekarze, piekarze. Wyłącznie mężczyźni. No to chuj. Ja mam bezrobotną kobietę chyba. No. A dopóki nie mam złoto, to nie mam co kupować niewolników, ale widzę, że muszę złoto zacząć gromadzić, żeby mieć niewolników w przyszłości. Gdzie ty w ogóle drewno zanosisz, dziadu jeden? Mhm. Aha, do faktorii wynosicie tutaj i tutaj. I dobrze. Do tych faktorii wynoszą. Tu też widzę, że zgromadzili trochę drewna, a tu mam trochę mąki. Ja myślałem, że oni są mądrzejsi. Ci niewolnicy, żeby donosić do tych, co mają bliżej. Ale jednak nie. No, kiedy to złoto mi wpłynie? Dobra, wiecie co? Zrobimy sobie dwadzieścia pięć minut odcinka, a ja sobie poczekam, aż mi złoto wpłynie i zobaczymy się w następnym, gdy będę już miał złoto. I w sumie będziemy chyba, albo może i nie, bo mąka mi tu rośnie powoli. I trochę tej mąki mam. Hmm. Co, kto tu mi pracuje? Chłopy. Nie dobra, zbóż. I zbudujmy sobie może jeszcze jedną piekarnię, ewident, ewentualnie. Może jak będą dwie piekarnie, to może będzie jakoś to ładniej szło. Teren jest zbyt stromy. A tutaj to jest tak chujnia. No dobra. Mm, zburzyło.
Mm-hmm, hmm. Dobra, jak nie ma wyjścia, to że tu pierdyknę. I niech pracują mi tu w piekarni. Bo widzę, że mąka jest sporo. Gdzie jest przegląd ekonomiczny? Yy, nie chcę tego, tylko ekonomiczny chciałem. Żywność, piętnaście mąki. No to spoko. Hmm, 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 hmm. I on będzie mi docierał do takich miejsc, w których ta piekarnia nie dociera akurat. Chleb. piętnaście złota, to od razu złoto też w międzyczasie wpływa. Hmm, hmm. Chociaż kusi mnie, żeby dać jeszcze kilka domków i zrobić więcej drewna. Ale nie ma co przesadzać z tym drewnem jednak. Bo zaraz nie będę miał co z tym robić. Szkoda, że się nie da ich przypisać. Wolne stanowisko, piekarz. No i pięknie. I kobiety dwie bezrobotne, ale to nie mam gdzie ich przypisać w ogóle. Hm. Jedno wolne stanowisko, gdzie? Okej. Jedna kiełbasa. Dwie kiełbasy i jedna żywność. Ukryj plotki, a tu nic nie ma magazynowanego. piętnaście złota. Ja pierdolę, jeszcze mi do złota brakuje, żeby kupić ludzi. Tych niewolników znaczy się. E, chyba ściotę, co świeżo zasadziłem, widzę. No to spoko rozwiązanie, żeby zbudować na krańcu gdzieś. I na tym krańcu między innymi hodować na przykład drzewa. No to w sumie zaraz się przekonamy, czy to tak działa, jak ja myślę, czy nie, jednak nie. Tutaj sobie zasadzimy takie dosyć spore ilość drzewa. Dlaczego ja palmę posadziłem, przepraszam bardzo?
No i dobra. I zobaczmy, czy on będzie chciał to ścinać, czy jednak nie. Ty od razu to ściął. Nie no, agent dobry. Hm. Czyli sponio. Dobra, tu, tu, tu. piętnaście złotych.
Tak, tak.
No ja pierdolę. Ciach. I ciach, nie będzie taka szersza droga. No dobra. siedem, cztery, jeden. O, tu już handluję ładnie z mąką. Mąka też jest ładnie już sprowadzana i też ładnie wyprodukowany chleb. Nie wiem, czemu kiełbasa tak słabo idzie. Ale dobra. Niech już będzie, że jest słaba produkcja, chociaż powinno być ładnie, bo to jest praktycznie obok siebie. I też daleko nie trzeba zapierdzielać, kupować. Wiem, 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 że potrzebuję niewolników, a ja czekam na złoto, aż mi sprowadzą trochę więcej. Bo drewno też jest ładnie produkowane, nie? Materiały. Zma- niedawno zużyte. Produkcyjne pięć? Okej. Nawet nie wiedziałem, że mam pięć produkcyjnych. To jest dla mnie dziwne, że to się liczy jako produkcyjne drewno. Hm. Ciekawie, śmiesznie powiem. Brak zasobów. Potrzebuję niewolników. Dobra, wiecie co, zobaczymy się w następnym odcinku. A no w tym się żegnam, więc cześć, czołem, nara i hej!